Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. W tym filmiku zagram dla was w Among Us z innymi graczami. Naciskam online, Public Games i wybieram se gracza, z którym chcę zagrać. Powiedzmy jego, nie udało się. Weźmy playera. No dobra, to teraz czekamy, aż będziemy mogli grać. Napiszę jeszcze start. No i już zaczęliśmy grę. Dobra, teraz tutaj muszę uzupełnić parę zadań. No i ktoś wcisnął czerwony guzik. Właśnie teraz napisałem start. Akurat wtedy, kiedy miałem nacisnąć. Coś po angielsku piszą, ale to to nieważne. Będę po prostu głosował na tego, kto będzie impostorem tej oto gry. Mi się wydaje, że to player zrobił. Player, ale wyżej, nie player jeden. A dobra, jeden kill zrobię. Mały sabotażyk. Wchodzę do włazu i z niego wychodzę. No i teraz uznają mnie za impostora, bo to ja zrobiłem. Teraz czekamy, aż ktoś mnie uzna za impostora i będą na mnie głosować. Dobra, naciskam na sister, bo wiem, że to ona chyba nacisnęła, ale i tak ja jestem impostorem, a nie, to jest jednak sister impostorem.
Dobra, tym razem nikogo nie zabijam. Tym razem lecę uzupełnić parę zadań tutaj. Co by tutaj zrobić? I żadnych sabotaży nie będę robił. Tylko zadania w tej grze są najważniejsze. Sprawdźmy, czy wszystko jest ok. Admin. Tam wszystko jest zgodnie. Różowa nacisnęła guzik, więc coś musi być nie tak na rzeczy. Ja nie zostałem przekreślony, więc ja nie będę ani duchem, ani impostorem tej gry. Mi się wydaje, że to Pink zrobiła, dlatego na nią zaraz zagłosuję za dwie sekundy. Player jeden została impostorem tej gry. Zostało nas tylko czterech, więc trzeba uważać, co się robi, a co nie. Biuro dowodzenia, wszystko jest tutaj ok. I jak najlepszym stanie. Dobra, to lecimy dalej. Muszę tutaj jeszcze się rozejrzeć za punktami do różnych pomieszczeń, żebym mógł mieć co znajdywać w tej oto grze. Patrzę i na razie nie ma tutaj niczego do wykonania. Nie ma żadnych zadań, więc muszę na razie sobie trochę pobiegać. To mi to trochę dobrze, to mi dobrze zrobi na nogi. Patrzę i rzeczywiście nic nie ma.
No i teraz na pewno zostanę impostorem tej gry. Tylko muszę znaleźć jeszcze resztę. O, i proszę. Kolejny zabity. To teraz jeszcze jeden mi został. Wiktorii przegrałem, ale niestety złowieszcza muzyka grała, więc spróbujmy teraz inną rozgrywkę rozegrać, tam gdzie nie będę ciągle tylko zabijał. No, tutaj jest co innego. Czekamy na pozostałych graczy i gramy. Czyli ta rozgrywka została skończona. Niestety. Zobaczmy Timona. Odliczamy pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i... Cisza nastąpiła. Dobra, lecimy z tym koksem. Sprawdźmy panel dostępu. Czy wszyscy są? Tak, jest jeden niebieski. Wszystko jest ok.
Ile minut odcinka? O, już nawet nieźle, dziewięć minut odcinka. Jeszcze to trochę i kończymy. To pewnie może być koniec. Tym razem to może być koniec i pewnie niedługo kończymy tę grę, bo jeszcze mam w planach do nagrania promocyjne paczki z FIFA dziewiętnaście i wiecie, z moim czasem to tak jest krucho to trochę, żeby nagrać więcej coś zabawnego z Amonga. Później może będę coś jeszcze nagrywał z FIFA, dalej to sam sobie wymyślę, bo chcę przeznaczyć ten czas dla was i chcę, żebyście oglądali moje filmy z gier fabularnych, ile tylko dusza zapragnie, ile tylko chcecie. Nawet nieźle, dziesięć minut.
Nigdzie nie robi, nic nie tego, nie tamto. I kurwa, i wszyscy, i wszyscy ci powiedzą, że trzeba cię komuś porządku. Ja mówię, jak komu? Młoda mogłaby pracować, to co? Do środka, do tego, to i tak nie da. Chcesz makaron?
No dobra widzowie, głosujemy na tego, czy moim zdaniem lepiej głosować na kogoś innego. A dobra, głosujemy na pana Bitsa, co tam. A jednak to Begelu został impostorem. Nie, nikt nie został impostorem. Dobra, wiecie co, jak dla mnie kończymy tę grę, bo już to trochę za długo w nią gram. No dobra, to na dzisiaj tyle na moim filmiku. Dziękuję wam za obejrzenie tego filmu i pozdrawiam wszystkich widzów. Trzymajcie się ciepło. Cześć!